Siemaneczko, słuchajcie, jest tu ze mną właściciel B M K jedynki. Macie bardzo dużo pytań odnośnie tego auta, czyli dwulitrowy diesel, ile koni?
sto sześćdziesiąt trzy.
sto sześćdziesiąt trzy. Słuchajcie, auto jest tu przed nami i powiem wam, że dość fajnie wygląda ten samochód. Kolega tu włożył chyba trochę serca i jeszcze będzie wkładał, nie?
Jeszcze będzie wkładał, jeszcze nie koniec projektu.
No właśnie. Za chwilę wam pokażemy ten samochód. Powiedz mi, bo generalnie są różne opinie o tych silnikach. Jak, jak te silniki w ogóle się sprawują? U ciebie, jak, jak to wygląda?
U mnie sprawuje się bardzo dobrze, bo to jest stary silnik diesla, nie ma z nim takich problemów jak przy nowoczesnych silnikach.
Mhm.
Nie posiada on na przykład fabrycznego D P F-a.
O właśnie, oryginalnie, nie był wycinany.
Oryginalnie, nie był wycinany.
To który to jest rok?
dwa tysiące piąty rocznik.
dwa tysiące piąty rocznik. I co, co przy nim robiłeś, jak go kupiłeś? Bo ty kupiłeś go chyba w dobrej cenie, nie?
Kupiłem go w cenie może nie najlepszej, ale w bardzo dobrym stanie.
No właśnie. Auto dobre kosztuje, nie?
Dobre, dobre. Za dobre auto trzeba dobrze położyć, żeby miało pewną historię i
Jaki miał przebieg? Jak w Polsce?
dwieście czterdzieści tysięcy był sprowadzony z Niemiec.
Wow. To, a który rok to, to jest?
dwa tysiące piąty.
dwa tysiące piąty. Chodźcie, pokażę wam to auto, albo obrócimy kamerę i będziemy wam opowiadać o tym samochodzie. Auto na dzień dzisiejszy wygląda tak. Felga jaka to jest?
D Z siedemnaście cali.
siedemnaście cali. Jakieś, yy, widzę, są te, jak się nazywają? Dystanse?
Dystanse są, tak.
Są dystanse. Są dystanse. Zobaczmy, jak to autko z jedynki też można zrobić fajny samochód. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. O, akumulator ma chyba nowy. No, zobaczcie, oczywiście tutaj już czarny znaczek wymieniony.
Tak, wymieniony.
Wymieniony. Jakieś, co tu zawiesz-, zawieszenie widzę, jakiś obniżony jest troszeczkę. Co tu jest?
Zawieszenie jest obniżone, z przodu są amortyzatory Bilstein B dwanaście z sprężynami Jamexa obniżającymi z przodu są trzy centymetry, z tyłu dwa i pół centymetra.
Mhm. Rozumiem. A powiedz mi jeszcze, ile koszt takiego zawieszenia, bo to na pewno ludzie będą się pytać.
E, ogółem koszt amortyzatorów zależy od tego, w jakiej cenie się je dostanie, ale około na przód trzeba liczyć mniej więcej tysiąc złotych za same amortyzatory, na tył około siedemset.
Mhm. siedemset. I to jest taki pierwszy zabieg, który zrobiłeś w tym aucie, żeby wyglądało.
Tak, żeby wyglądało, a przede wszystkim żeby się prowadziło, żeby nie miało problemów z bujaniem się na kolejnach i żeby stabilnie się prowadziło przy wyższych prędkościach.
Rozumiem, bo generalnie, jeżeli chodzi o jedynkę, ona się zachowuje jak gokart. Ona z seryjnym zawieszeniem też w miarę jeździła, nie?
Tak, tylko że jedynka ma zawieszenie z E dziewięćdziesiąt z o wiele większego samochodu i cięższego przede wszystkim i jedynce brakuje tej stabilności, bo jest krótka, wąska, a ma zawieszenie z o wiele większego auta.
O, widzicie, to takie ciekawostki. Poczekajcie, obrócimy kamerę teraz. Słuchajcie, bo tu kolega, widzę, jakieś zrobił ładne przeszycia. Jak to wygląda, powiedz mi.
Tak, przyszycia to był wymysł właściciela.
Aha.
Jest taki plan na samochód, żeby był czarny w środku z elementami czerwonymi, takimi jak na przykład nitki, przyciski start, stop.
No zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I start stop działa wszystko?
Tak, tak, wszystko działa, wszystko chodzi.
Wszystko tak jak ma być, nie? A to gdzie to kupiłeś takie w, w zamienniku, powiedz mi?
To wszystko częściowo kupowane na Allegro, częściowo kupowane od Chińczyków, ale wszystko pasuje, wszystko chodzi.
No rozumiem, czyli, czyli ładnie to wygląda estetycznie. Powiem wam, że naprawdę ze, ze smakiem jest zrobione. Zobaczcie, tu nawet nawiązane do M-pakietu. Prze, prze, ten, y, prze, piękne przeszycia, o zmienne podświetlenie w radiu. Już kolega tu widzę, że idzie ostro. Mówiłeś mi coś ostatnio o siedzeniach, o fotelach. Co ty tu chcesz zrobić?
Tak, o fotelach. Fotele teraz aktualnie są z wersji takiej dosyć biednej, bo ani nie są to fotele kubełkowe, ani nie są to fotele elektryczne. I teraz na ten moment zostały do niego zamówione fotele z B M W F dwadzieścia, czyli nowszej wersji jedynki, które są kubełkowe z pełną elektryką.
Aha.
Jak dobrze pójdzie, to nawet dogra się do nich pamięć.
Ło, to czyli na grubo.
Także na grubo, na grubo.
A instalacja to jak? Poradzisz sobie?
Myślę, że sobie poradzę, jak nie, to zostanie po prostu manualna regulacja fotela. Tak w zupełności wystarczające.
Aha, rozumiem, rozumiem. Słuchaj, są tu przed tobą dodatki, czyli nowoczesna chemia samochodowa od Forte. Yy, używałeś kiedyś w ogóle chemii samochodowej?
Używałem chemii samochodowej.
I jesteś zadowolony, tak?
Jestem zadowolony, tak.
Słuchaj, dostaniesz od nas za opisanie tego swojego auta, o, opowieść o swoim aucie, dwa specyfiki. To masz pakiet do silników diesla, wlewasz je do baku. Ile teraz masz paliwa?
Teraz mam pół baku, dwadzieścia pięć litrów.
Pół baku, to idealnie, to zrobimy to naprawczo. Teraz będziesz miał naprawczo, wyczyścisz sobie wtryskiwacze i wytrącimy wodę z układu paliwa, bo ty jesteś mechanikiem.
Tak. Co zimą jest bardzo ważne.
No właśnie, wypowiedz się na ten temat.
<laughs> No przede wszystkim trzeba pilnować właśnie, żeby nie dopuścić do tego, żeby filtr paliwa w dieslu zapchał się i żeby był niewymieniany, bo wytwarza się w dieslu parafina, która też powoduje to, że filtr się zapycha, marznie paliwo i wtedy nie odpalimy swojego diesla zimą.
Tak. Parafina. Parafina, tak. Tak jest. Jesteś zwolennikiem pukanek?
Tak.
Jesteś zwolennikiem. Masz od nas pukankę New Generation Motor Flash. Na tej pukance możesz jeździć do godziny, godzinę do trzech tysięcy obrotów. Słyszałeś o takich pukankach? Chyba tak.
Tak, słyszałem, słyszałem.
No, także nie boisz się pukać silników?
Nie, nie boję się, absolutnie się nie boję, już wielokrotnie płukałem silniki i więcej jest z tego plusów niż minusów. Z minusami się osobiście jeszcze nie spotkałem.
Tak jest. I generalnie yy, w, yy, jakie pukałeś auta? Już benzyny, diesle?
Benzyny, diesle, yy, gaz też był płukany i w każdym silniku to pomaga. I na kompresję, i na zużycie paliwa, i na pobór oleju.
I na co trzeba zwrócić uwagę? Powiedz mechanikom, jeżeli silnik jest w stanie agonalnym, stuka, świeci ciśnienie oleju, nie wolno robić pukanki.
Taki silnik też kiedyś robiłem, Były objawy stukania i pod lekkim obciążeniem zapalało się ciśnienie oleju.
No. Mhm.
I powodem były po prostu zatarte panewki, także tam pukanka spowodowała to, że ten cały nagar i opiłki metalu się wypukały, ale i tak silnik był do remontu, co...
Mhm. Aha. Aha, czyli nic się nie dało zrobić.
No, ale na przykład zaskoczyło mnie to, że ten silnik się nie zatarł na tej pukance, mimo że miał już uszkodzone panewki.
No. No rozumiem, no bo nasza pukanka jest, wiesz, nasza pukanka yy, ma w sobie olej syntetyczny, na bazie oleju syntetycznego i tak jak mówię, można na niej jeździć. Rekordzista zrobił dwa tysiące kilometrów, bo pojechał do Holandii z powrotem i sobie zapomniał. Słuchajcie, podsumowując to wszystko, yy, jeszcze miałem się zapytać o rozrząd, najważniejsze, czy był wymieniony? Auto ma przejechane dwieście pięćdziesiąt tysięcy zgodnie z książką, tak? Nie był kręcony.
Tak, tak, nie był kręcony, jest oryginalny przebieg.
I nic się z tym rozrządem nie dzieje. Weryfikowałeś ten rozrząd jakoś?
Tak, tak, był e, zdejmowany, zresztą tu w tym samochodzie jest bardzo fajne dojście do rozrządu, bo można go zobaczyć przez korek, e, podważając go na przykład śrubokrętem na zimnym silniku.
O! Aha, bo ty masz z przodu jeszcze.
Tak, ja mam z przodu, to jeszcze stary, dobry motor.
A, z przodu. No i można też kamerką inspekcyjną wjechać, zobaczyć, jak wychodzi daleko napinacz.
No. Tak, tak. Tak, no.
No, to są takie...
Nawet nie jest w połowie swojego wyciągnięcia, także jak na ten przebieg i na styl jazdy, to naprawdę myślę, że jest rewelacja.
Go... Tak. Gorzej jest z rozrządem z tyłu, bo trzeba pokrywę ściągnąć, wyciągnąć wtryski i wtedy sprawdzić.
Tak, tak.
Słuchajcie, to co? Zalewasz?
Zalewam.
To dawaj. Dobra, zalewamy. Jedziesz śmiało. Powolutku. Blokada została zwolniona. O, tu masz taki języczek. Proszę bardzo. No i odbezpieczasz normalnie. Naciśnij. O, wystarczy. I wciśnij paluszkiem. O. I na raz. Bardzo lubię ten dźwięk. Ten pul, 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 pul. No. Jeden specyfik. To jest injektor. Ten czyści układ paliwowy. I teraz wytrącimy wilgoć. No i to stosujesz co raz na dziesięć tysięcy.
O, to ładnie.
No.
To akurat tak wyjdzie raz na pół roku.
Idealnie. Proszę bardzo. Cyk. Płukaneczkę Ci zostawię na następny raz, bo na pewno olej kiedy wymieniasz?
Tak, olej świeży. Oj, z trzy tygodnie temu.
Tak? Trzy tygodnie temu. No to sobie odczekaj i przy następnej wymianie.
<laughs> Także świeżutki.
A jaki masz olej zalany?
Teraz mam Manola pięć W trzydzieści.
Manola pięć W trzydzieści. Elegancko. No to przy następnej wymianie pamiętaj, do starego oleju, płukaneczka i tyle. Mamy wlane i jest super. I teraz ja jako stary forciorz muszę Ci powiedzieć tak, że to co wlałeś, musisz wyjeździć do rezerwy, nie tankując świeżego paliwa. No.
To nie będzie trudne.
No. I bardzo prosilibyśmy o opinię na naszej stronie Forté Polska, bądź pod moimi TikTokami. No i co? Żegnamy się z Wami i kto by chciał przedstawić swój samochód, zapraszam do mnie, piszcie na TikToku, pod tym TikTokiem możecie przyjechać do Złotowa, zrobimy wywiadzik i dostaniecie od nas coś od Forte. Wlejecie i, i sobie wypróbujecie. Pozdrawiamy!
<laughs> Pozdrawiamy.